No i prawdziwa rewelacja tych regat w konkurencji juniorek młodszych Marcelina Szkudlarczyk.
Powiem szczerze, nie spodziewałam się, że aż takie wysokie miejsce zajmę, ale jeśli chodzi o właśnie, tak jak mówię, całokształt startów, to jestem bardzo zadowolona z tych regat.
Podobno duży prezent sprawiło, sprawiła ci mama, rodzice, kupując taką efektowną łódź. Dużo to pomogło?
E, to też nie tak, e, że rodzice, to tam dłuższa historia jest, bo to z klubem e, i ogólnie, ale powiem szczerze, że raczej łódka jest takim dodatkowym czynnikiem, który pomógł, bo jednak bez pracy ani e, takiego zaangażowania mojego czy trenerów nic by nie wyszło. Wiadomo, że jest łatwiej, że łódka jest przyjemniejsza, ale też sama technika, e, poprawiłam technikę właśnie, albo wyjazdy też e, e, na Zadepta bardzo mi pomogły tam z techniką właśnie, jak na osadach tam pływaliśmy w Wałczu, więc e, jest dodatkowy czynnik, ale nie sądzę, żeby on był głównym czynnikiem i żeby po prostu e, przez to, przez, przez łódkę właśnie osiągałam takie sukcesy.
Trudno było osiodłać takiego rumaka jak Empacher.
No, powiem tak, że na początku była duża różnica, e, zwłaszcza, że zeszłam na nią e, już do, dopiero, dopiero tak naprawdę w marcu. E, I trzeba było się przyzwyczaić, jednak trzeba pływać nową łódkę, ale ja i tak bym miała zmienioną łódkę, bo po prostu e, wiadomo, że im lżejsza łódka, im bardziej taka e, właśnie czy tam Filippi, Empacher, to po prostu łatwiej się płynie, więc bym miała zmienioną łódkę i tak, e, po prostu patrząc na mój poziom, który już prezentowałam rok temu.
Co po wyścigach powiedziała ci mama? Jakieś uwagi?
No, raczej
Za bardzo oszczędzałaś nową łódkę, czy jak?
nie no, nie no, pogratulowała mi raczej tam, jeszcze nie rozmawiałyśmy tam o, ogólnie o starcie, ale mama e, raczej przekazuje tam uwagi od prezesów czy tam trenerów, niż żebym też zwróciła na to uwagę.
Marcelino, krótko, najbliższe starty.
Najbliższe starty to chyba też jakieś, e, jakieś kontrolne regaty. Wydaje się.
Ale mi chodzi o międzynarodowość.
A, międzynarodowe. No to Olympic Hopes. Mam nadzieję, no powinnam się dostać, mi się wydaje, powinnam się zakwalifikować. Zobaczymy, jak trenerzy tam e, kadry zdecydują. No ale tak, to najbliższe to będą właśnie takie międzynarodowe Olympic Hopes.
Marcelina Szkudlarczyk, już prawdziwa gwiazda juniorek młodszych. Dzisiaj i wczoraj deklasacja swoich rywalek, popis znakomitego wiosłowania już na Nowej Łodzi. Wszystkiego dobrego podczas Olympic Hopes oczywiście.
Dziękuję bardzo. <laughs> Dziękuję bardzo.